Legionowska Majówka dwa tysiące dwadzieścia pięć już praktycznie za nami. Jak wiecie, część artystyczna poprzedzona była częścią ekologiczną. Ekopiknik. Każdy, kto przyniósł drobne elektrośmieci, mógł wymienić je na kupony, a kupony wymienić na drzewa, kwiaty. Mamy trzy gatunki drzew: graby, lipy, wierzby, pięćset sztuk do rozdania, tysiąc pięćset bratków, około tysiąca różnego rodzaju ziół. W części artystycznej najpierw występowały zespoły legionowskich artystów, a wieczorem koncert otworzyła Zalia, po niej inni również wykonawcy. Obawialiśmy się co do pogody, ale okazało się, że słońce dopisało. Mogliśmy miło spędzić to popołudnie, frekwencja dopisała.